Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Babskim Okiem. No, jestem Państwu winna wyjaśnienie. W poprzednim odcinku zapowiadałam, że będzie z nami Kamil Błoch, aktor, założyciel grupy performatywnej Chłopaki. Niestety los pokrzyżował plany, ale Kamil obiecał, że będzie z nami w przyszłości. Natomiast dziś mam dobrą wiadomość, niespodziankę. Jest z nami wspaniała purePia Patrycja Kurkowska, gamerka.
Hejka, witam wszystkich. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj się z Tobą spotkać i spotkać się z naszymi właśnie widzami i porozmawiać na temat gier oraz gamingu, którym się zajmuję.
Hejka, hejka, <laughs> hejka w takim razie.
Hejka. <laughs> Tak.
Patrycjo, gamingu. No ktoś by powiedział, czyli co, siedzisz sobie i tak grasz w te gry, tak? A inni patrzą.
Inni patrzą, ale grają również ze mną i podczas tych gier często rozmawiamy. No i przede wszystkim e, rozwijamy się, bo wbrew pozorom gry są bardzo rozwijające w, w tych czasach.
No przekonaj nas o tym. Przekonaj tych, którzy mówią, że to niedobrze.
Nie wiem, czy mamy tyle czasu, żeby y, powiedzieć o tych zaletach, ale dobra.
W punktach.
Rozwijamy kreatywność, logiczne myślenie, umiejętność planowania, e, ale również uczymy się języków obcych i już w tych czasach, grając w gry, e, również po prostu trenujemy swoje umiejętności personalne, bo właściwie w każdej grze online poznajemy nowych ludzi w różnym wieku, nie?
No wiesz, ale już tak zupełnie poważnie mówiąc, chociaż przez chwilę, no to rzeczywiście wiadomo, mówi się o tym, że jest problem z uzależnieniem od komputera. Dzieciaki siedzą, dzieciaki, młodzi ludzie siedzą w sieci zamiast wyjść na podwórko, nie wiem, na ten przysłowiowy trzepak i nawiązywać takie relacje bezpośrednie. Są z tym związane również problemy. Jak ty to widzisz?
E, oczywiście, bo gry są świetną formą ucieczki od rzeczywistości.
No właśnie.
Jeżeli, e, zwłaszcza dziecko i młodszy, tym, tym bardziej, e, jakby gry mogą zastąpić mu po prostu tą taką rzeczywistość. Jak ma problemy, no to po prostu ucieka w ten świat e, gier i, i może się odcinać od problemów, od kłopotów, od złych myśli. E, I tutaj e, no po prostu dorośli, rodzice, opiekunowie, może starsze rodzeństwo musi uważać na to i po prostu patrzy, czy, to, czy gry są hobby, fajną formą spędzania czasu w odpowiednich ilościach, czy po prostu są jakąś taką e, ucieczką.
A no właśnie, ucieczką. Y, Powiedz mi, jak się to u ciebie zaczęło? Ty uciekałaś?
E, e, czy ja uciekałam na początku? Tak, ponieważ e, nie dogadywałam się z rodzeństwem i z rodzicami. Ja mam szóstkę rodzeństwa.
Wow.
E, Jestem najmłodsza, więc po prostu odpalałam sobie, włączyłam sobie komputer i mnie nie było i dzięki temu jakby po prostu liczyła się tylko ta gra w tym momencie i ja miałam tak jakby taki, no taki relaks też, ale łatwo w młodym wieku stracić nad tym kontrolę. Jednak później te gry przerodziły się w hobby I nie było, nie były już żadną ucieczką tak naprawdę od tej rzeczywistości i od życia.
Poczekaj, czyli ile czasu spędzasz grając dziennie?
Teraz y, mało w porównaniu do tego, ile kiedyś spędzałam, bo myślę, że tak najwięcej to trzynaście godzin dziennie zdarzyło mi się grać kiedyś, kiedyś w tym momencie, no to tak myślę, że w ciągu dnia pięć godzin, tak średnio, nie?
Tak. O, matko. Mhm. No ktoś by powiedział, że sporo.
<laughs> Tak, ale to też moja praca, więc tak.
<laughs> No właśnie, o tym zaraz też będziemy, będziemy rozmawiać. Natomiast, czyli zaczęło się od tego, że ty sama troszeczkę uciekałaś, zaczęłaś grać. Czy słyszałaś, że, no bo tak myślę sobie, świat gamingu jest chyba zdominowany przez facetów, prawda?
Mhm. Tak, zdecydowanie. Teraz właśnie pojawiło się nowe pojęcie, że dziewczyny grające w gry to gamerki.
Mhm.
I jakby zawsze wokół tego jest dużo kontrowersji. Mi osobiście nie przeszkadza, czy ktoś mnie nazywa graczem komputerowym, czy może gamerką, graczką, czy dziewczyną, która gra w gry.
Graczką. Posłuchaj, ale to właśnie nie jest tylko tak, że ty sobie grasz, ktoś tam patrzy. To nie jest ktoś tam. Ty masz, jak sprawdzałam jakiś czas temu, tych followersów sto czterdzieści tysięcy?
Tak? Ponad sto czterdzieści tysięcy i tutaj muszę podkreślić i też się pochwalić, że moja widownia to głównie dziewczyny, za co jestem bardzo wdzięczna i bardzo się cieszę, bo nagrywanie gier dla dziewczyn i w ogóle streamowanie dla dziewczyn to jest zupełnie inny świat niż e, kiedy mamy tą widownię złożoną głównie z chłopaków.
Mhm.
Wtedy jest e, trudniej.
A jak to jest z dziewczynami? One mają jakieś ym, opory? Nie wiem, czy to jest tak, że słyszą, że one się nie nadają do komputerów, nie umieją grać w gry?
Nie, myślę, że w tych czasach coraz mniej. Nasze pokolenie też jest zmuszone nadążać za technologią i za nowoczesnością.
Mhm.
Jest coraz wie-, więcej gier skierowanych właśnie tylko i wyłącznie dla dziewczyn, dla dziewczynek, też dla kobiet i, i dzięki temu myślę, że w tych czasach mamy du-, duży wachlarz wyboru.
Wasze pokolenie. No właśnie, pokolenie Z.
Tak.
Jesteście leniwi, jesteście zbyt wrażliwi, jesteście zbyt skupieni na sobie.
Oj, oj, oj.
To mówimy wam my, starsi. Powiedz mi, jak to jest? Obronisz się przed tym?
No jasne. No my widzieliśmy, oglądaliśmy przez nasze całe dzieciństwo, jak nasi rodzice, dziadkowie tak ciężko pracowali i często to, że oni cały czas pracowali ciężko, nie wiązało się z super...
Niektórzy wciąż żyją i pracują.
Tak, niektórzy tak, niektórzy są na emeryturze, ale rzeczywiście niektórzy nadal ciężko pracują, a to nie zawsze wiązało się właśnie z jakimś takim wysokim standardem życia i czasami ta ciężka praca nie szła w parze z, z tym, że warto to robić, że nie było wtedy Czasu dla nas, dla naszego pokolenia. Rodzice cały czas w pracy, pieniędzy nie przybywało.
Mhm.
Wiadomo, też cały czas, powiedzmy, cechują nas ciężkie, ciężkie czasy, od kiedy pamiętam, więc my nie chcemy. My to obserwowaliśmy i my nie chcemy tak żyć. My chcemy po prostu żyć w inny sposób.
Czyli w jaki?
W taki sposób, gdzie pracujemy, godnie zarabiamy, ale również mamy czas dla siebie, mamy czas na rozwijanie się, na podróże i czujemy się komfortowo w pracy. Nie boimy się zmieniać tej pracy, z całą pewnością.
Właśnie mówisz pracy.
Tak.
Powiedziałaś, że gaming to jest twoja praca.
Tak.
Na tym można zarobić?
Można zarobić. Coraz częściej można zarobić, coraz więcej. Z roku na rok powiedzmy, że ta branża bardziej się rozwija. W ogóle branża internetowa się bardzo rozwija.
Mhm.
Zwłaszcza teraz, jeżeli pojawia się ta sztuczna inteligencja, to mam wrażenie, że wszystko zaczyna się wokół tego kręcić w tym momencie. No i no jest to w tym momencie opłacalne, tylko z roku na rok coraz trudniejsze, żeby dojść do takiego momentu, że można z tego rzeczywiście zarabiać i można to zamienić na pracę, bo jest większa konkurencja.
Rozumiem, że tobie się, tobie się udało, tak?
Tak, udało mi się, lecz ja zaczęłam też ponad pięć lat temu i wtedy była też mniejsza konkurencja, ale te czasy na zawsze zostaną w mojej pamięci i, i myślę, że przez całe życie już będę to wspominała, zwłaszcza te początki, bo były niesamowite i magiczne.
Mhm. Ty nie tylko grasz, ty również z tymi swoimi fankami rozmawiasz.
Tak, podczas transmisji na żywo e, godzinami po, po prostu rozmawiamy na różne tematy. Jest to przekochane. E, na przykład trochę traktuję moich widzów jak moje przyjaciółki również.
Mhm.
Czasami one mnie traktują jak przyjaciółkę, czasami jak starszą siostrę. Ja również mam różną widownię. Mam młodsze widzki, mam widzki w moim wieku, czasami się zdarzą też e, dorosłe kobiety lub po prostu starsze osoby. No i to jest fajne, że my się tak międzypokoleniowo jednoczymy podczas właśnie wspólnych rozgrywek.
No a jak ktoś, nie wiem, wchodzi do gry i na przykład mówi serwus, no wiesz, stare powitanie.
Tak?
Ty, ty rozumiesz starszą osobę, która, wiesz, która jest gamerką?
O Jezu, tak, rozumiem starszą osobę, kocham starsze osoby, bo się wychowałam właśnie wśród seniorów. Mnie wychowała babcia, przejęła nade mną opiekę, gdy miała sześćdziesiąt trzy lata, więc dla mnie codziennością były jakby spotkania z jej przyjaciółkami w podobnym wieku, opowieści o tym, jak się żyło kiedyś.
Mhm.
Ja uwielbiam rozmawiać z seniorami, bo to jest niekończąca się kopalnia wiedzy i doświadczenia.
No czego się można nauczyć od seniora?
Ka- każdy senior ma inne doświadczenia, więc to jest ciekawe, że możemy po prostu podczas rozmowy dowiedzieć się różnych rzeczy, jakichś rad, jakichś przestróg i tak dalej.
Mhm. A powiedz mi, czego starsi mogą się uczyć od zetek?
Ja myślę, że większego doceniania życia i mniejszej fiksacji może trochę nad właśnie pracą i nad tymi pieniędzmi.
Ponieważ, no tak jak wspominałam, starsze pokolenia ciężko pracowały.
Mhm.
Bardzo się starały zapewnić nam, młodym swoim rodzinom godne życie i często byli przez to nieobecni. A my właśnie, tak jak wspominałam, tak nie chcemy i większy nacisk kładziemy na to, żeby być tu i teraz, a praca to y, służy nam jako narzędzie, żeby się utrzymać, a nie jako jakby cały styl życia.
Jasne. A słuchaj, wiesz co, ja pamiętam, jak my rozmawiałyśmy o tym, jak wychowuje się dziewczynki.
Tak.
Mnie się wydaje, że w ogóle ty przekładasz swoje doświadczenia też troszkę i to, że było ci kiedyś trudno, na rozmowy ze swoimi, ze swoimi fankami i na to, wiesz, no, że starasz się im poradzić, właśnie być tą przyjaciółką.
Mhm.
Ale wróćmy troszeczkę do tego twojego dzieciństwa.
Tak. <laughs>
Bo opowiadałaś, że wcale nie było łatwo, że spotkała, że było wiele słów, które cię zraniły, że w takim trudnym położeniu byłaś, gdy byłaś dzieckiem, gdy byłaś, gdy byłaś młodziutką dziewczyną.
Mhm.
Możesz o tym powiedzieć troszkę?
Y, tak, to muszę tutaj przede wszystkim zaznaczyć, że ja byłam bardzo wrażliwa, ponieważ moja babcia mnie...
Jesteś zetką.
Tak, ale dodatkowo moja babcia mnie e, hołubiła, więc e, to było tak, że e, jakby no nie spotykała mnie żadna przykrość w życiu, a potem e, jakby poznałam moje rodzeństwo, bo się wprowadzili razem z rodzicami e, tak jakby do nas i po prostu oni byli, ich było sześciu.
Mhm.
E, Oni byli chowani jakby, a prawa dżungli, my damy radę, wszyscy, tak jakby wszyscy, przewrócimy się, podnosimy, biegniemy dalej i tak dalej.
Mhm.
Ja miałam z nimi zderzenie i ja po prostu byłam wtedy tak jakby taka przestraszona, że co się właściwie dzieje. Jak ktoś na mnie krzywo spojrzał, to ja od razu biegłam do babci i, i mówiłam, że o, moja siostra na mnie krzywo spojrzała, czy coś takiego.
Mhm.
I potem jak właśnie poszłam do szkoły, to ja jestem wdzięczna mojemu rodzeństwu, że dali mi taką szkołę życia. Ja miałam taką potrzebę w sobie bronienia słabszych mocno.
Mhm.
Jak wiedziałam, że coś się dzieje niedobrego e, jakiejś mojej koleżance lub mojemu koledze, to ja po prostu byłam jak takim białym rycerzem i chciałam e, sprawiedliwość wymierzać <laughs> w tej szkole. Plus sama też e, się spotykałam z różnymi komentarzami, e, często, dotyczą, do, często dotyczącymi tego, że właśnie gram w gry, a jestem dziewczyną. I no dziewczyny jednak nie powinny się tym zajmować i trochę jest, tu jestem dziwna z tego powodu.
Mhm.
A z drugiej strony dlatego, że zawsze byłam pulchnym dzieckiem, więc od razu odchudzaj się.
No właśnie, o tym, o tym wyglądzie, prawda? O tym wyglądzie sporo usłyszałaś rzeczy, rzeczy złych i mówiłaś, że gdy rozmawiałyśmy, że po prostu takich rzeczy dziewczynki słyszeć nie powinny, bo mogą pozostać w nich na zawsze.
Tak. Tak, zwłaszcza kiedy dorastamy i jesteśmy jakby no, małymi dziećmi, nadal dziewczynkami. Niektórzy dorośli y, potrafią o tym zapomnieć i nie trzeba nam tego, bo już rówieśnicy nam dokładają. Zresztą każdy chodził do szkoły, wiemy doskonale, każdy przynajmniej ma jakiś przykład, który, którego był świadkiem bądź doświadczył, że dzieci potrafią być naprawdę y, hardkorowe, czyli po prostu takie...
Mhm. Dorośli też, dorośli też niestety.
Tak, dokładnie. I I w momencie, kiedy, i ja mówię z perspektywy dziewczynki, rozwija się nasze ciało, my jesteśmy zszokowane, my tego nie chcemy, czemu nam się ciało rozwija, nie, nie, nie.
Mhm.
I potem jeszcze słyszymy, o, tu ci się przytyło, o, tu to, tu tamto. No to takie kompleksy wtedy się tworzą, czasami zostające z nami na całe życie.
Pewnie rozumiesz wiele twoich fanek, które, które mogą mieć jakby podobny problem. Powiedz mi, jakie najczęściej problemy mają twoje y, przyjaciółki od grania?
<laughs> Moje widzki, moje przyjaciółki od grania, e, przede wszystkim z tego, co ja zauważam e, na tych transmisjach, to jest taka ogromna chęć e, akceptacji wśród rówieśników na pierwszym miejscu jednak, że e, chcemy być akceptowani, e, chcemy, żeby nikt się z nas nie śmiał, żebyśmy byli lubiani i jest strach przed oceną, ogromny strach przed krytyczną oceną e, i jakby wyrzuceniem z grupy. A na drugim miejscu ta potrzeba docenienia przez rodzica, żeby rodzic mnie zauważył, żeby rodzic mnie pochwalił, żeby mnie docenił, żeby spojrzał, że trójka w szkole może być w porządku oceną, czy czwórka, a niekoniecznie tylko te piątki i szóstki, ale przede wszystkim, żeby nawet po prostu powiedział coś miłego, spędził ze mną chwilę i po prostu wyciągnął do mnie rękę, bo my, młodzi, myślimy, że my mamy na wszystko czas, że świat się kręci wokół nas, że jeszcze przyjdzie czas na to, żeby porozmawiać z babcią, z dziadkiem i będzie tego czasu wiele, no ale nie, nie zawsze tak jest.
No właśnie.
<clears throat> No i dopiero zdajemy sobie z tego sprawę, że mogliśmy wiele, wiele, wiele rozmów przeprowadzić z rodzicami czy z dziadkami, kiedy już dorośliśmy, kiedy dorastamy.
No, tu trochę jest rad i dla dorosłych rodziców, którzy nas słuchają, no i dla y, zetek, dla młodych ludzi.
Tak. Dlatego zachęcam, żeby właśnie dorosłe osoby przełamały się. Wiadomo, że pewnie myślicie, że to dziecko powinno podejść do mnie i ze mną porozmawiać, czy tam mój nastoletni syn czy wnuczek, no bo halo, ale spróbujcie wy to zrobić i dużo cierpliwości, bo jak hormony buzują, no to bywa niebezpiecznie.
Super. Bardzo ci dziękuję w takim razie, Patrycjo. No i słuchaj, powodzenia w grach.
Dziękuję bardzo.
A ja żegnam się z Państwem do następnego odcinka, w którym odwiedzi nas osoba, przy której stwierdzenie rozmawiać o pogodzie nabiera zupełnie innego wymiaru i to naprawdę nie jest taki small talk. Będzie z nami Jarosław Kret. Do zobaczenia.